A nadzieja.
To jest okres, myślę, w którym każdy z nas robi pewne podsumowania, być może rachunki sumienia, ale także spogląda na mijający rok pod kątem własnej działalności, przeżyć, pod kątem tego, czego udało się dokonać. Tak się składa, że dzisiaj gospodarzem imprezy są trzy duże stowarzyszenia bogatyńskie i zanim będę składał Państwu życzenia, chciałbym wyrazić wielkie słowa uznania.
I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu.
Dzisiaj spotykamy się na takim szczególnym, naprawdę takim szczególnym spotkaniu. Trzy stowarzyszenia: Bractwo Ziemi Bogatyńskiej, Stowarzyszenie Byłych Pracowników Doltex, Stowarzyszenie Razem dla Bogatyni postanowiły wspólnie zorganizować Wigilię, porozmawiać o tym, co było, o tym, co będzie i życzyć sobie dużo zdrowia i dużo szczęścia, abyśmy za rok się tutaj spotkali. Wszyscy byli bardzo, ale to bardzo uśmiechnięci.
E, To także okazja do podsumowań. Jaki był ten rok dla stowarzyszenia?
Ja powiem tak, bardzo pracowity rok to był dla Stowarzyszenia Razem dla Bogatyni, jak i pozostałych stowarzyszeń, ale udany i powiem, jak się powtórzy następny rok, tak samo jak ten, to będziemy bardzo szczęśliwi.
A jakieś szczególne plany na przyszły rok?
Chcemy podtrzymać to, co do tej pory robiliśmy, czyli te akcje nasze standardowe, Rozlicz Pizza Darmo, Festiwal Kobiet, Biała Wstążka i dokończyć naszą akcję Tak dla Single Track, o tym marzymy.
I przekonaj, że tak ma być, że
Ja powiem tak, przede wszystkim zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, bo jak będzie zdrowie, to wszyscy będziemy mogli się za rok spotkać i znowu się do siebie pouśmiechać.
poszli po to, by żyć. I tym razem będą Żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.